Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na Tour de Wolsztyn, czyli ostatnią gravelową setkę, jaką mam w planach w tym roku. Jest to ślad zapożyczony od Janka z kanału Bikeshow, który miałem w planach już od dobrych kilku tygodni, jak nie miesięcy, ale no jakoś nie udało się tego wcześniej zrealizować. Domyślam się, że ta trasa będzie dużo ciekawsza, jeżeli chodzi o walory widokowe, na pewno wiosną czy latem. No ale tak się złożyło, że został mi jeszcze tylko taki jeden dzień właśnie dzisiaj, kiedy jestem w stanie tą trasę sobie zrealizować, a chciałbym jakoś tak w miarę fajnie zamknąć sobie ten rok. No i na rowerze już na dworze nie byłem od prawie 2 tygodni. Ciągle tylko trenażer, trenażer, ileż można. Kiedy nawet jakaś pogoda się trafiała, to albo po prostu mi nie pasowało, bo byłem w pracy, albo inne obowiązki się pojawiały. Przez to nawet kiedy ta pogoda w ciągu dnia była, to ja miałem czas dopiero na przykład wieczorem, gdzie jednak wygodniej było mi po prostu wsiąść na tą godzinkę czy półtorej na trenażer i tam sobie troszkę pokręcić. Dlatego tym bardziej cieszę się, że dzisiaj się udało jakoś to wszystko tak zorganizować, żeby na ten trip się wybrać. Dzisiejsza trasa nie należy do najłatwiejszych, przynajmniej tak to opisuje Janek w swojej relacji z tej właśnie trasy. No dlatego też założyłem, że takie 100 km to będzie dość ambitny plan, szczególnie jeszcze biorąc pod uwagę panujące warunki. Jak dobrze wiecie, ja mam troszeczkę problem ze stopami, mimo tego, że mam buty zimowe, jakieś ciepłe skarpetki typu hot holders i tym podobne patenty, to jednak zawsze gdzieś te stopy mi przemarzają, nawet przy temperaturach nie na minusie, a nawet już gdzieś tam w okolicach zera. Dlatego dzisiaj również mam w planie przetestować patent z folią NRC, który podpatrzyłem na jednym z kanałów rowerowych. Myślę, że część z Was pewnie o tym patencie wie, bo wydaje się w sumie nawet logiczny, ale ja jakoś na to nie wpadłem. Myślałem wcześniej o po prostu reklamówce, jakimś worku, który będzie odcinał dostęp powietrza do stóp. No ale faktycznie folia NRC myślę, że może sprawdzić się w tej kwestii lepiej. Ale jak to wyjdzie, zobaczymy. Dobra, tyle słowem wstępu. 36 minut jeszcze mam do celu. Widzimy się na miejscu.
Oto ruszamy. Zaczynamy w miejscowości Świętno, a konkretnie na parkingu przy wieży widokowej. No i już na początku nie jadę tak, jak ślad mnie prowadzi, ponieważ warun na razie dopisuje. Więc postanowiłem na samym początku podjechać właśnie na tą wieżę widokową, bo nigdy tu nie byłem, ani jednokrotnie miałem taki zamiar. Dlatego póki jeszcze trochę słoneczka jest, no to podjadę, zobaczę, jak to tu wygląda. A potem wrócimy już na początek dzisiejszej trasy i będziemy robić pętelkę pod dźwięczną nazwą Tour de Wolsztyn. No to sobie podejdę. To jest 20 stopni. 17-stopniowy, no nie, 20-stopniowy. O kurde. Chciałem powiedzieć. 20-stopniowy podjazd na dzień dobry, ale już pierwszy wypych. No ale jest i ona. Dobra. Rower tu postawimy. Nikogo nie widzę, więc mam nadzieję, że nikt go nie podpierdzieli. No całkiem ładny widok. Dość wysoko. Z dołu wydawało się, że wcale nie jest taka wysoka ta wieża i nie będzie za wiele widać. A widać wszystko w promieniu kilkudziesięciu kilometrów. Dodatkowo jest bardzo duża przejrzystość powietrza dzisiaj. Także myślę, że mogę zaryzykować stwierdzenie, że nawet do 100 kilometrów mamy dzisiaj tą widoczność.
Nie radzi sobie. Nie radzi sobie z takim wiatrem. Kurde, chodź tu, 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 chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Uda mi ucieknie i dopiero będzie. Chodź, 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 chodź. Chodź do taty, chodź, chodź. Chodź tu do mnie, chodź tu. O. Ale bym stracił dronika na samym początku, bo chciałem ujęcie fajne sobie zrobić. Uff, ale się udało. Dobra, nie będzie ujęcia z góry. Jedziemy pokręcić coś z dołu. Przynajmniej rower został na dole. Dobra, to zaczynamy tą wycieczkę. Jedyna modyfikacja, jaką wprowadziłem na trasie, to miejsce startu. Ponieważ trasa i tak jest pętlą, więc chciałem dojechać do miejsca jak najbliższego, żeby dojazd był jak najkrótszy. Dlatego właśnie startuję w Świętnie. No i druga kwestia to zmiana kierunku jazdy. Ja robię pętlę odwrotnie w stosunku do Janka Bikeshow, gdzie w swoim filmie, w swojej relacji twierdził, że ta pierwsza część, przepraszam, druga część Lubuska, u niego druga, u mnie będzie pierwsza, jest trochę bardziej nudnawa. No to ja od niej zacznę, ale był to dla mnie wybór świadomy, ponieważ no ten wiatr może nie jest jakiś bardzo mocny, ale 30 km na godzinę jednak jest odczuwalne na rowerze. Zresztą mogliście to sami zobaczyć, co się działo z dronem na wysokości kilkunastu metrów. Dlatego po przeanalizowaniu śladu stwierdziłem, że więcej odkrytych terenów jest właśnie po tej lubuskiej stronie. Stąd taka decyzja, że tutaj pojadę powiedzmy z lekkim wiatrem na odcinkach odkrytych, a druga strona jest, przynajmniej tak jak patrzyłem po komucie, trochę bardziej zalesiona, więc tam powinno mi to troszeczkę pomóc w kwestii walki z tym wiatrem. Jak to finalnie wyjdzie, zobaczymy. O ile tak naprawdę mam 50 km niecałe do tych tutaj tras, to nigdy tutaj nie jechałem żadnym odcinkiem, żadnym fragmentem tej dzisiejszej trasy.
Więc tym bardziej jest to dla mnie coś fajnego, bo stosunkowo niedaleko od swojego miejsca zamieszkania mam okazję poeksplorować nowe tereny. Jak widzicie, w lasach jest stosunkowo sucho. Co prawda gdzieś tam jakieś opady lekkie były w ostatnich dniach, ale nie było ich zbyt wiele, nie były zbyt obfite. Dlatego liczę, że większość trasy będzie dzisiaj wyglądała podobnie do tego fragmentu. Wiadomo, nie pod kątem nawierzchni, bo Janek wspominał, że będą fragmenty trudniejsze technicznie, że to nie jest taka typowa sielanka, jak się niektórym wydaje. Tylko miałem okazję już doświadczyć, kiedy sobie jechałem w okolicy Stawów Niskich w zeszłym roku, właśnie jedną z proponowanych tras Janka. Tam też trochę było moich fuck-upów, co finalnie spowodowało, że ta trasa nie była taka lekka i przyjemna, jak sobie z góry założyłem. Dlatego dzisiaj jadę już z innym nastawieniem. Wiem, czego mogę się spodziewać i nie będę marudził i narzekał. Obiecuję. A przynajmniej obiecuję, że postaram się nie narzekać. <laughs> Niestety. 22 km przejechane. Tempo bardzo rekreacyjne. Nie przekraczam 200 watów. A tętno i tak szaleje w granicach 150 uderzeń na minutę. No ale jest to spowodowane tym, że wczoraj zszedłem z ostatniej nocki, a po nocnych zmianach niestety no ja mocno cierpię. Słabo sypiam w dzień, więc i regeneracja jest na bardzo niskim poziomie, no i to wszystko się później przekłada na wydolność. Nawet Garmin to zauważył i od wczoraj pokazuje mi status wytrenowania na zmęczenie i sugeruje raczej odpoczynek niż jakieś forsowanie się. Dlatego wczoraj sobie rower odpuściłem. Pospałem dzisiaj całe 6,5 godziny, bo miałem trudności z zaśnięciem znowu. No ale postanowiłem jednak wstać wcześniej i wykorzystać ten dzisiejszy warunek, bo prędko taka sytuacja mi się nie nadarzy, a już raczej na pewno nie w tym roku. Dlatego no postanowiłem, że pojadę, ale w tempie bardzo rekreacyjnym. A plan na dzisiaj był jeszcze bardziej ambitny, bo dostałem zaproszenie od Przemka i Łukasza na zakończenie sezonu na dystansie dwukrotnie wyższym niż jadę obecnie.
No ale postanowiłem, że odpuszczę, bo raz, że nie czułem się na siłach i nie chciałem się aż tak mocno dożynać. No i przede wszystkim nie chciałem opóźniać chłopaków, bo to są jednak konie i u nich nawet coffee ride to nie jest do końca taki coffee ride jak u mnie, dlatego wybrałem się wariant łatwiejszy. Ale chłopaków serdecznie pozdrawiam. Też już jadą pewnie od kilku godzin. Mam nadzieję, że zakończenie sezonu u nich też padnie zgodnie z założeniami. Dobra, bo jadę pod górkę i wcale jednak nie z wiatrem. I się zadyszałem i tętno już mi skacze do 170, więc kończę gadanie i widzimy się gdzieś w okolicy Babimostu. Drzewo obaliło. W ogóle to chyba powinienem jechać górą. Ale górą są tory. Albo tutaj górą. Nie, tu górą są tory, a tu jest ścieżka. Dobra. Coś pokićkałem. Muszę się tutaj dostać na górę. Jakoś. Nie no, tu są też tory. No Garmin mi pokazuje. Chyba że mam sobie tymi torami jechać. Dobra, tu jest ta ścieżka jakaś, to spróbuję nią przejechać. Ale tu niziutko. O. No ale też przejazdu nie ma.
Okej. Tutaj jest chyba ta ścieżka. To jest chyba te przejście torami. Tylko ja powinienem tamtymi. Właśnie. Ja powinienem chyba iść tamtymi. To jest chyba ten fragment właśnie, który pokazywał Janek na swoim kanale, gdzie szedł przez taki słabej jakości mostek kolejowy. A jakaś ścieżka tutaj do góry prowadzi. Aha. O tak. To jest chyba właśnie ten fragment. No. Mam nadzieję, że nie wpadnę do tej wody, bo faktycznie te płyty takie, no, o kurde, nie napawają jakimś zaufaniem. Bardzo się uginają, prężynują. Dobra, już jestem poza wodą, więc jak spadnę to na ziemię, to chociaż jakąś fotkę tu strzelę. Dobra, idziemy dalej. Powiem wam, że gdyby nie to, że oglądałem tą relację właśnie na Bikeshow, gdzie Janek opisywał ten fragment, to bym też zwątpił i pewnie bym pojechał jakoś inaczej. A dzięki temu wiem, że ten ślad po prostu tak prowadzi i że tą trasą gdzieś na pewno dojadę. O kurde, pod tymi liściami nie widać jakichś większych dziur. No ale wydaje mi się, że właśnie zaczynamy ten, o właśnie, ciekawszy fragment. Tu jest również te drzewo na starej linii kolejowej. No, bardzo klimatyczne miejsce.
O, tutaj i pod górkę, i ślisko. Trzeba uważać, ale w sumie cmentarz zaraz za płotem. Jakby ktoś nie poszło, to będzie blisko. 56 km za mną, 47,5 zostało. Teraz oto taką fajną drogą wyłożoną płytami w lesie się poruszamy. Ale ja nie o tym teraz, a chciałem wspomnieć o moim patencie, nie moim w sumie, ale który dzisiaj testuję, czyli tej folii NRC między dwie skarpety w butach. Ja wiem, że dla wielu z Was 5 stopni to wcale nie jest jakaś niska temperatura, ale ja teraz dochodzę do wniosku, że prawdopodobnie przez swoje błędy gdzieś tam z wcześniejszych lat, gdzie niejednokrotnie sobie bardzo mocno przemroziłem stopy, mam z tymi odmrożeniami naprawdę spory problem. Może nie odmrożeniami, ale no naprawdę szybko, stosunkowo szybko i stosunkowo w wysokich temperaturach marzną mi stopy, bo mimo używania butów zimowych tych Shimano MW500 bodajże, już teraz nie pamiętam modelu, no to mam tutaj problem. Czekajcie, się przemieszczę. I nawet w takiej temperaturze 5, 4, 5 stopni, no to przy dłuższej jeździe, takiej powyżej 2 godzin, czuję po prostu, że jest mi w te stopy zimno. Natomiast dzisiaj mam w tym momencie już jazdy 2,5 godziny prawie i komfort cieplny w stopach jest zachowany. Nie jest mi ani zimno, ani ciepło. Nie czuję, żeby tam były te stopy jakoś zapocone, chociaż pewnie w jakimś stopniu są. Ale nie odczuwam tego takiego charakterystycznego bólu towarzyszącego właśnie przemarzniętym stopom. Jak będzie dalej? Zobaczymy pod koniec trasy. Jak nie zapomnę, również postaram się podzielić swoją opinią, jak skuteczny może być to taki rowerowy protip. Nie mój, podkreślam. Ja się po prostu o nim całkiem niedawno dowiedziałem i dzisiaj postanowiłem przy okazji tej trasy sobie to sprawdzić. Dobra, ruszamy dalej. Nie tracę taśmy. Poczekam na jakieś fajniejsze leśne kawałki, żeby coś ponagrywać.
Patrzcie, jakie tutaj ogromne pole biwakowe. Tu praktycznie co chwilę są ławeczki ze stolikiem. No latem to tutaj pewnie jest mnóstwo ludzi przy tym jeziorze. Dobra, krótka pauza. Trzy dyszki zostały. Część wielkopolska póki co zdecydowanie bardziej ciekawa pod kątem widoków, choć trudniejsza. Po części... Jaka była pierwsza część? Lubuska. Po części lubuskiej, część lubuska dużo, dużo szybsza, więcej jakichś ścieżek rowerowych, asfaltu. Tutaj zdecydowanie więcej terenu, lasu, trochę piachu, chociaż teraz w tym okresie tego piachu nie ma za wiele, bo jest wilgotno. Latem podejrzewam, że może być gorzej, ale zdecydowanie ciekawiej i przyjemniej się tędy jedzie. W kwestiach to, co bardziej woli, czy się troszeczkę zmęczyć, ale bardziej obcować z naturą, czy jednak bardziej po szosie i trochę szybciej. To już musicie sobie sami doprecyzować pod swoje preferencje. Dobra, krótka przerwa, coś zjem, napiję się i lecimy dalej.
No i mamy to. 103 km i 96 setnych. Czyli prawie 104 km. Czas całkiem niezły. 4 godziny 24 sekundy. Także jestem zadowolony, nieujechany. Tak więc pora byłoby na koniec jakoś krótko podsumować tą trasę. Generalnie bardzo fajna, choć niełatwa. Zdecydowanie łatwiejsza część lubuska. Wielkopolska za to z kolei dużo bardziej ciekawa pod kątem widokowym. No ale dużo trudniejsza. Dużo leśnych ścieżek, nierzadko kiepskiej jakości. Trochę piasku, troszkę podjazdów, ale generalnie bardzo fajnie, także nie ujechałem się jakoś mocno. Natomiast jeżeli ktoś z Was nie jest jakoś mocno wytrenowany i chciałby sobie tą trasę przejechać, to zdecydowanie bardziej sugeruję tutaj wybrać sobie wariant Janka z Bike Show, czyli w odwrotnym kierunku zrobić tą trasę, dlatego ponieważ ta część wielkopolska jest dużo trudniejsza, więc kiedy ją pokonacie sobie na początku, to ta później lubuska będzie dużo prostsza, ponieważ tam jest dużo więcej ścieżek rowerowych, jest bardziej płaska i te szutry również są dużo lepszej jakości. Dobra, także to chyba byłoby na tyle. Ja wiem, że nazywałem sobie ten wyjazd Tour de Wolsztyn, a tego Wolsztyna prawie w ogóle nie było, no ale niestety moja kondycja jednak dzisiaj była ciutkę gorsza niż sobie to zakładałem, przez co czasowo nie wyrobiłbym się tak, jakbym tego oczekiwał. Mam inne obowiązki jeszcze dzisiaj w domu, dlatego no musiałem to odpuścić. Dobra, tak więc zbieram się i tym razem żegnam się niestandardowo, ponieważ jest to prawdopodobnie ostatni film, który nagrywam w tym roku, a na pewno już przed świętami. Dlatego chciałbym Wam z tej okazji życzyć wszystkim zdrowych, spokojnych i radosnych świąt w gronie najbliższych i również szczęśliwego nowego roku, spełnienia wszystkich rowerowych, jak i nierowerowych marzeń. No i przede wszystkim zdrowia, bo powtarzam, że im jestem starszy, tym bardziej zauważam to, że zdrowie jest najważniejsze, a całą resztę można sobie jakoś ogarnąć. Także przede wszystkim zdrowia. Dobra, tyle na dziś ode mnie. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!